To jest intencja dziękczynna za wszystkich dobrodziejów budowy naszego kościoła. I wiemy, że zawsze jednak każdy, kto tym się trudzi i zna, jakie są realia w ogóle budowania w naszej rzeczywistości teraz polskiej tak samo, więc też jest to intencja za wszystkich, którzy dostrzegą właśnie to, że my tutaj ten kościół budujemy i jeżeli mają takie intencje i możliwości, to żeby również udzielili nam wsparcia, ażeby to dzieło mogło szybciej być no po prostu już takie dla użytku wiernych. I my tak postanowiliśmy, tym bardziej, że teraz jest Rok Miłosierdzia, który ogłosił papież Franciszek. W tym roku Miłosierdzia jest też taki akcent położony na pielgrzymowanie. No, nie każdy może podjąć się takiego pielgrzymowania aż do właśnie grobu świętego Piotra. My też nie wiemy, czy nam się uda, ale wierzymy w to bardzo i mamy taką determinację dość mocną, ażeby właśnie tam dotrzeć i też o błogosławieństwo w tym naszym dziele wspólnym poprosić Ojca Świętego Franciszka. Budujemy cały kompleks, jest to i kościół, i to zaplecze takie już, no, można powiedzieć, katechetyczno-mieszkalne i dlatego też no nie jest to też łatwe. Jelenia Góra się troszeczkę wyludniła, szczególnie z ludzi młodych. I tak jakoś staramy się sobie radzić, ale jesteśmy pełni jakiegoś takiego przekonania, że damy radę, jakby tak naprawdę dobrze poszło, żeby ten rok do końca kalendarzowy był takim przełomowym, gdy chodzi o wejście już do samego budynku kościelnego. Oczywiście zawsze parafianom mówię, że ja wam tego nie obiecuję, ale mamy takie bardzo wielkie nadzieje, że to będzie właśnie stan surowy tego kościoła do końca roku kalendarzowego. I mamy taką nadzieję, że Pan Bóg nam pobłogosławi. Idziemy właśnie na początku przez Czechy, później chcemy z Pragi wyruszyć w kierunku Niemiec, niewiele dni, a potem już będzie Austria i Włochy. Także mamy oczywiście też na trasie Asyż. Nasza parafia ma jako współpatrona świętego Franciszka z Asyżu i na pewno tam będziemy chcieli też się modlić za jego przyczyną, żeby właśnie to wszystko, co jest naszą intencją, żeby udało nam się zrealizować. To jest duża odległość, a my mamy podzielone, całą trasę podzieloną na takie odcinki 35 do 40 km. Zobaczymy, jakie będą możliwości, być może czasami się uda więcej, a czasem będzie można troszeczkę, bo trzeba będzie może nawet skrócić to, bo zależy, jak to będzie w Alpach na przykład. Dzisiaj też nie będzie łatwy ten pierwszy dzień, bo będziemy musieli dość dużo pod górkę iść. Ale staraliśmy się tak przygotować, że jeżeli będzie to trudne, a żebyśmy mogli na przykład No, w jakichkolwiek warunkach, ale przy jakiejś parafii zanocować, to zawsze w miejscu naszego noclegu będzie taki bus, który towarzyszyć nam będzie właśnie na tę chwilę, kiedy będziemy mieli ten czas odpoczynku tego takiego nocnego.
Jak wierni mogą wspomóc?
Modlitwą przede wszystkim i my to już mówiliśmy w drugi dzień świąt, ponieważ wtedy dopiero pierwszy raz usłyszało wiele osób, że my taką pielgrzymkę planujemy. Przygotowywaliśmy się do niej przez pół roku. No i tak kondycyjnie, duchowo też, no i dwukrotnie poszliśmy właśnie do Krzeszowa, do Matki Bożej Łaskawej. W ostatnim czasie była to taka nocna pielgrzymka nawet do Krzeszowa. To było przedostatni piątek przed świętami Zmartwychwstania Pańskiego.